Na co zapraszamy Sieradzan?
No myślę, że na wyjątkowe wydarzenie, czyli to, co w Sieradzu jest bardzo ciekawego, a do tej pory przez wielu jeszcze niepoznane, nieodkryte, a więc sieradzkie zespoły rockowe funkcjonujące tutaj na przestrzeni 15 lat, które odnoszą sukcesy, też niewielu o tym wie. Myślę, że to na pewno będzie ciekawe, aby zobaczyć, co fajnego w Sieradzu można robić, także inspirować innych, którzy często też gdzieś w warunkach domowych, garażowych próbują robić jakąś ciekawą muzykę. Poza tymi sieradzkimi zespołami, które tutaj się przypomną, ponieważ te zespoły z różnych względów już grają dość rzadko, natomiast tutaj się pokażą także dwa zespoły zaproszone spoza Sieradza, a więc no, 4 godziny wspaniałej zabawy już w ten najbliższy piątek, 2 września od godziny 18 na rynku. Tu za nami będzie ustawiona scena, na której te cztery zespoły zaprezentują się i myślę, że moc wspaniałych wrażeń artystycznych.
To jest też chyba sposób na to, żeby ten rynek naprawdę zaczął żyć.
Tak, to jest tak naprawdę pierwszy tego typu projekt, który mamy nadzieję, że będzie miał kontynuację zarówno w tym roku, jak i w latach kolejnych. Jest to związane z faktem, że w ramach tej rewitalizacji, którą tutaj jakby, której efekty obserwujemy, mamy także zabezpieczone środki na tak zwaną promocję kulturalną. I właśnie tego typu imprezy mają przede wszystkim przyciągać tutaj ludzi, tworzyć atmosferę tego miejsca, to co wydaje się zupełnie naturalne, jeśli chodzi o starówki we współczesnym świecie, czyli nie tylko piękna kostka, nie odnowione elewacje, ale także pewne doznania, emocje, które będą kojarzyły się z tym miejscem.
Co czeka tych, którzy przyjdą na wasze koncerty?
Przede wszystkim wspomnienie z lat 97-2005, zespoły rockowe, reaktywacja tych zespołów, no i prezentacja w ogóle tego, co się działo w dawnych czasach, kiedy tak naprawdę ta muzyka miała tutaj w Sieradzu duże znaczenie i bardzo się cieszę, że ma one swoje taką reaktywację.
Właśnie ta muzyka rzeczywiście, wtedy ta scena była znacznie bogatsza chyba niż teraz.
Tak, była bogatsza, chociaż podejrzewam, że do dziś w Sieradzu gdzieś znajdują się jakieś amatorskie zespoły, które nie mają szansy i możliwości wypłynąć. Jestem przynajmniej pełen nadziei, że tak faktycznie jest. Gdyby tak było, to zapraszamy gorąco do nas tutaj na spotkanie. Porozmawiamy o przyszłorocznej edycji Sieradzkiej Sceny Rockowej.
Co usłyszymy?
Usłyszymy na pewno reaktywację zespołu Cafe, grającego tutaj od roku 97, działającego w Sieradzu dosyć prężnie, czyli sieradzki zespół Cafe. Po reaktywacji w oryginalnym składzie, więc to jest gratka. Reaktywacja zespołu Państwo Dobrobytu, zespół stricte reggae. Oprócz tego mamy dwa zespoły, jeden zespół z koła, zespół Super Xiu, czyli spoza regionu, jak gdyby, to jest ta ciekawostka na ten rok, czyli troszeczkę inna formuła, oraz gwiazda zespół Ścigani, który pewnie kojarzycie wszyscy z programu w telewizji polskiej pod tytułem Hit Generator.